Cześć, witaj. Chciałbym Ci dzisiaj pokazać, jak montuję i filmy. Dlaczego? Ponieważ może to być dla Ciebie bardzo duże zaskoczenie, sposób, w jaki w tej chwili to robię. Wiele osób będzie kojarzyło montaż filmów, nagrywanie i w ogóle dalszą obróbkę z narzędziami takimi, jak widzisz w tej chwili na ekranie. Na ekranie jest w tej chwili DaVinci Resolve. I zwróć uwagę na to, jak pracujemy z DaVinci Resolve. Przede wszystkim w DaVinci Resolve operujemy na timeline'ie. To jest takie najważniejsze, najważniejsze miejsce tutaj. Do samej edycji, wycinania i tak dalej. Zwróć uwagę, jak rozbudowany jest ten program. Jak DaVinci Resolve to jest generalnie narzędzie, którego używają czasami nawet profesjonalne studia do tworzenia efektów specjalnych. Jest to narzędzie darmowe i daje ogromne możliwości. Ale te ogromne możliwości idą również z tym, że czas nauczenia się tego programu jest bardzo duży. I naprawdę ja, nie wiem, używałem 1, 2, może 3% możliwości tego oprogramowania dotychczas i nie miałem czasu ani specjalnie chęci, żeby wchodzić w to głębiej. To nie jest mój konik, to nie jest coś, w czym się jakoś rewelacyjnie czuję i wolę poświęcać czas na inne rzeczy. I niestety problem polegał na tym, że bardzo długo nie było alternatywy. Nie było dobrej alternatywy do tego, żeby robić to lepiej, robić to szybciej, robić to przyjemniej. Dopóki nie poznałem narzędzia o nazwie Descript. I to narzędzie różni się czym? Popatrz się, jak wygląda timeline. Timeline jest tutaj na dole. Jak widać, jest dużo bardziej ubogie niż DaVinci Resolve, ale to nie ma większego znaczenia, ponieważ my tak naprawdę nie pracujemy tutaj z timeline'em, a pracujemy tutaj z transkryptem. Popatrz, puszczę ci kawałek. Cześć, słuchaj, taki szybki filmik, króciutki, bo chcę. I tak w ogóle to taka mała incepcja, ponieważ pokażę Ci w tej chwili, jak edytuję film, który się pojawi na YouTubie przed tym filmem, który nagrywam w tej chwili. Ok? Incepcja zrozumiana? Mam nadzieję, że tak. Popatrz, mamy transkrypt, tak? I co możemy zrobić? Po pierwsze zaznaczamy tutaj ten początek start. To jest puste, nic się tutaj nie dzieje, więc możemy to wyciąć. I teraz, cześć, słuchaj, taki szybki filmik, ale film się okazało, że to ma ponad 9 minut, więc to nie jest taki szybki filmik, że to więc to jest bez sensu. Co tutaj możemy zrobić jest cześć, chcę Ci coś pokazać. No to wywalajmy, słuchaj, taki szybki filmik, króciutki, bo i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Cześć, chcę Ci coś pokazać, powinno teraz być. Cześć, bo chcę Ci coś pokazać. Okej, super. I tak mniej więcej wygląda edycja. Edycja tego materiału. Nie bawię się na timeline'ie ponownie, tylko przechodzę cały ten tekst i edytuję sobie ten tekst. Wywalam to, co mi jest niepotrzebne i żeby było jeszcze śmieszniej, teoretycznie jest opcja dopisywania tekstu, ponieważ Descript ma narzędzie, nie pokażę Ci go teraz, bo go nie używam, ponieważ jest jeszcze dalekie od ideału, ale myślę, że to się poprawi. Ma narzędzie, które pozwala nagrać, dograć materiał naszym głosem. Czyli ja teoretycznie mogę tutaj dopisać jakiś fragment tekstu i on się wygeneruje moim głosem. Nie będzie wideo, ale będzie mój głos. Tylko ponownie, to jeszcze nie jest na takim poziomie, jakbym chciał, żeby było, ale coś takiego jest i ja myślę, że to się będzie rozwijało. W każdym razie idea edycji w Descripcie polega na tym, że będę przechodził przez cały ten tekst i będę wycinał rzeczy, które mi się nie podobają, które są zbędne. Jak są jakieś powtórki, powtórzenia, jakieś rzeczy, których nie powinno być, to to będzie wycinane. Oprócz tego wiesz, że na filmach jestem w tej chwili troszkę inaczej. To nie jest taki kwadracik, tylko jestem sam ja. Jak to się robi w Descripcie? W trywialny sposób. Wchodzę sobie tutaj w efekty, mam green screen. Bach. I się pojawił ten mój moja green screenowana postać. I nie patrz na to, że ta postać jest dużo gorszej jakości, ponieważ po wyrenderowaniu będzie na takiej jakości, jakiej być powinna. Jednak tutaj nie ma żadnego problemu. Ok, ale chcemy, żeby była z powrotem mniejsza, taka jaka była. Przesuwam ją w tą stronę, żeby sobie była z tej strony ładnie. O, super. Może ją zrobimy troszkę większą. Rewelacyjnie. I tutaj już w tej chwili mogę sobie znowu puścić. Cześć, bo chcę Ci coś pokazać. Widzisz, i generalnie tak to wygląda. I teraz zauważyłeś, że czasami wrzucam jakieś efekty graficzne, efekty specjalne, jakieś filmiki i popatrzmy, jak to w trywialny sposób można zrobić. Mam tutaj taki tekst, model Opus. Model Opus i że on jest rewelacyjny, że cudownie odpowiada na pytania. I na przykład stwierdzam, że w tym momencie bardzo mi się spodoba ten las. Klikam na las i mam las. I ten lasek będzie widoczny od model Opus do końca, do tego miejsca. Wbiła się nowa, nowa kratka. Czyli to znaczy, ja tutaj nic nie jestem w stanie zrobić? Nie jestem w stanie zrobić. Mogę to go cofnąć na przykład w dół. I już w tym momencie widać z powrotem moją mordeczkę. Ja mogę sobie też zrobić tak, że na przykład w tym momencie, przepraszam, ty się nie przesuwaj, ty się przesuń. Dla tej konkretnej klatki filmu moja mordeczka jest tutaj większa. I jak to będzie wyglądało? No, zobaczmy sobie tutaj od tego momentu. Puszczamy, że i mam mnie na tle lasu.
Rewelacyjne, że cudownie.
Dobrze. I słuchaj, i tak to wygląda w Descripcie. Ja nie chcę dłużej Ci pokazywać, jak to działa, bo tutaj nie mam za wiele do pokazania. Generalnie taka jest idea, tak to działa. Można dodawać bardzo prosto napisy, można wybrać różne formy. Jeśli chcesz, żeby to wyglądało trochę ładniej, można użyć predefiniowanych wersji, tak? Możesz sobie wybrać, że na przykład chcesz, żeby napisy wyglądały w ten sposób.
I napisy wyglądają już nieco inaczej. Oczywiście można zmieniać kolory, wielkość czcionki, no mnóstwo różnych dziwnych rzeczy. Można dorzucać kształt, jeśli jesteś zainteresowany. O proszę, można zmieniać, dodawać efekty. To wszystko można tutaj w Descripcie robić. Jak widać, można to zrobić bardzo, bardzo prosto. Można dodawać proste animacje i robi się to nieporównywalnie prościej niż w DaVinci Resolve. Pomijam fakt, że mamy tą bazę obrazów, mamy bazę filmów. <clears throat> Co prawda jest to w wersji płatnej wszystko. W tej chwili płacę chyba 30 dolców za miesiąc, ale mam 30 godzin nagrań. Strzelam, nie pamiętam, czy to był w granicach 30-40 dolarów miesięcznie, ale mam 30 godzin nagrań, mogę przetworzyć w tym oprogramowaniu. To dla mnie jest w zupełności wystarczające, a wygoda, jaką daje mi możliwość pracy w ten właśnie sposób, jest po prostu ogromna. Ja wiem, że te moje filmy nie są idealne, że z całą pewnością, gdybym miał, nie wiem, przysiedział nad nimi w DaVinci i naprawdę poświęcił dużo czasu, żeby je dopieścić, zrobić piękne animacje, piękne przejścia, wyglądałoby to super i dużo, dużo lepiej niż w tej chwili. Jednak uważam, że koncentrujemy się bardziej na treściach. Chcę, żeby one nie były aż takie <laughs> nudne strasznie. Dlatego pojawiają się czasem jakieś tła, jakieś przejścia, jakieś pierdołki. Jednak najważniejsze jest ta treść, którą chcę Ci pokazać, te rzeczy, które chcę Ci pokazać. A dzisiaj chciałem Ci przede wszystkim pokazać, jak zmienił się świat edycji wideo. Bo to jest rewolucja. Możliwość edycji filmu przez edycję transkryptu to jest coś niesamowitego. I choć Descript to nie jest nowe narzędzie. Ja z pierwszej wersji korzystałem bodajże 2 lata temu, ale to działało dużo, dużo, dużo gorzej, a w tej chwili możliwości są ogromne. Kolejna rzecz, jaką Ci mogę pokazać, na przykład możemy sobie skorzystać tutaj z AI i na przykład chcę wygenerować sobie 8 do 10 chapterów do tego odcinka po polsku. Ba. Tutaj inteligencja myśli, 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 myśli. On analizuje po prostu ten transkrypt, który tutaj jest i zaraz wygeneruje z niego spis treści, cudownie, i robi to sobie na zasadzie timestamps i mam gotowy spis treści do YouTube'a. Każda osoba, która bawiła się w edycję filmów, we wrzucanie filmów na YouTubie, wie, jaka to jest zabawa, żeby przygotować spis treści do YouTube'a. Tutaj proszę bardzo, masz gotowe z timestampami, 5 sekund oczekiwania i zrobione. Kolejna bardzo wygodna rzecz, można sobie wziąć, wyeksportować subtitles.
Czyli można sobie wyeksportować napisy, które pięknie się wczytują do YouTube'a i również te napisy można bez problemu dołączyć. Można wygenerować sam transkrypt, z czego ja też korzystam, więc naprawdę możliwości tego, co można zrobić z tymi dodatkowymi elementami, właśnie jak transkrypt, są po prostu ogromne. Nic tylko brać, korzystać, używać i bardzo serdecznie polecam, bo to narzędzie mi osobiście oddaje bardzo, bardzo, bardzo dużo czasu. Ponownie ilość pracy, jaką musiałbym wykonać, żeby robić podobne filmy i edytować je w DaVinci Resolve, no byłaby dużo, dużo większa, przynajmniej dla mnie. Ja wiem, że są osoby, które są już bardzo biegłe w tym narzędziu i pewnie by mnie wyśmiały, ale i tak uważam, że możliwość pracy na transkrypcie jest czymś absolutnie ponownie rewolucyjnym i jeszcze raz namawiam Cię do przetestowania tego narzędzia. Dobra, to w dzisiejszym odcinku wszystko. Bardzo pięknie Ci dziękuję. I co, do zobaczenia. Trzymajcie się.